Tylu młodych ludzi w jednym miejscu pod koniec maja? To nie może być nic innego jak Juwenalia, które tradycyjnie rozpoczął barwny studencki korowód. Od wtorku do soboty studenci będą głównie imprezować, ale proszę się nie martwić, nad wszystkim czuwa bystre oko wymiaru sprawiedliwości.
Przebrane?
Za Hankę Mostowiak i jej kartony.
Długo czekałyście na te Juwenalia?
No oczywiście cały rok, od zeszłego roku, ale dzisiaj super, że zrobili taki temat na przebierania, bo w końcu mogłyśmy naszą inwencję twórczą jakoś wykorzystać. No i oto jesteśmy i zaczynamy.
Juwenalia to też dużo koncertów. Na jakie przede wszystkim czekacie?
Figofago oczywiście.
Jeszcze raz?
Figofago.
No i brawo, a tutaj koleżanka?
Na organek.
Przepraszam bardzo, zgoda na kamerowanie jest?
Cały rok chyba czekałyście na te Juwenalia.
No oczywiście, że tak.
Proszę nam powiedzieć troszeczkę o waszym pojeździe.
No, jest karetką.
Proszę nam powiedzieć, na jakie koncerty przede wszystkim czekacie w tej Juwenalia?
Na braci Figofagot, na domowe melodie i na Tedę.
Długo czekałyście na te Juwenalia?
Jak najbardziej cały rok. Czekałyśmy od tamtego roku. W sensie wszyscy tutaj czekaliśmy.
Skąd pomysł na strój?
Taki spontaniczny z domu po prostu. Stwierdziłam, że czemu nie? Będzie śmiesznie.
Juwenalia to też przede wszystkim koncerty, na jakie wy najbardziej czekacie?
A zdecydowanie na sobotę. Sądzę, że to będzie najlepszy finał i jednocześnie najlepszy dzień koncertów.
Muszę też zapytać, kiedy wracacie do nauki?
Ojejku, chyba aż dopiero 10 czerwca na sesję.
Życzę udanej zabawy.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, cały rok chyba czekałyście na te Juwenalia.
Tak, oczywiście, na super koncerty i mega dobrą zabawę.
No właśnie, Juwenalia to przede wszystkim koncerty. Powiedzcie nam, na jakie czekacie przez ten cały rok.
O, tak, piątek to obowiązkowo rapsy, ale również sobota, domowe melodie, Lux Torpeda, także repertuar jest w tym roku mega, wszyscy po prostu są zachwyceni i tylko czekają, aż będą mogli po prostu uczestniczyć w tych koncertach.
Główne wydarzenia Juwenaliów Śląskich odbędą się na Muchowcu. To tu zagrają m.in. bracia Figo Fago, Tede, Organek, Lux Torpeda i inni. Wielkie świętowanie potrwa do soboty, a potem sesja, ale nie mówmy tego głośno.